Muzeum jest kwintesencją trwania. Tutaj, jak w soczewce, skupia się historia, dzieje, przeszłość uniwersytetu. W szafach, w gablotach pokazujemy dyplomy, zdjęcia, urządzenia, różnego rodzaju pamiątki z naszej przeszłości. Jedną z najważniejszych jest wileńska toga profesora Michejdy. Była pierwszą, jedyną, która przyjechała do Gdańska w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i stała się wzorem dla innych tug uszytych dla grona profesorskiego naszej uczelni. Ta toga, podarowana przez profesora Michejdę profesorowi Wajdzie, trafiła w końcu do muzeum i tu jest przez nas bardzo dumnie prezentowana. Toga, najbardziej reprezentacyjny strój uniwersytecki, tak jak muzeum, symbol trwania, dziedzictwa i historii.